Nie wiem, czy dobrze pana zrozumiałem. Pan chce powiedzieć, że Prawo i Sprawiedliwość to jest ruska agentura?
Wszystko możliwe.
No to wie pan, to nieprawda, bo ruskim agentem to jestem ja. Ruskim agentem to jestem ja, ale tylko, ale tylko w tygodnie parzyste. Bo w tygodnie nieparzyste to jestem niemieckim i francuskim, a w niedzielę i święta watykańskim. No tak o mnie mówią, to jestem agentem uniwersalnym, ale poważnie. Otóż proszę pana, przeniesienie ambasady z Tel Avivu do Jerozolimy przez Polskę, przeniesienie, nikt by nawet nie zauważył. Natomiast, no tak, nikt by nawet nie zauważył, poza oczywiście Polakami, którzy by musieli sprawy załatwiać w Jerozolimie. Natomiast przeniesienie ambasady z Tel Avivu do Jerozolimy przez Stany Zjednoczone zostało zauważone w tej samej chwili na całym świecie. To po pierwsze. Po drugie, Wzgórza Golan. No, Polska może uznać, że Wzgórza Golan należą do terytorium Izraela, ale z tego jeszcze nic, nic nie wynika. Natomiast jak Stany Zjednoczone to uznają, to a, to to ma swój ciężar gatunkowy. Dlatego, wie pan, Polska się tu pod tym względem rząd dobrej zmiany się zachowuje rozsądnie, bo w innych sprawach to już niekoniecznie. Zachowując, zachowuje się zgodnie z tym, że jak konie kują, to żaba nogi niech nie podstawia. Bo tu konie kują, to żaba nogi niech nie podstawia. Natomiast dlaczego ja uważam, że Prawo i Sprawiedliwość to jest ekspozytura polityczna stronnictwa amerykańsko-żydowskiego? Proszę Państwa, no warto przypomnieć, co się stało w roku, od roku dwa tysiące trzynastego do roku dwa tysiące piętnastego. Do roku dwa tysiące trzynastego, a przynajmniej do jego pierwszej połowy, obowiązywał reset w stosunkach amerykańsko-rosyjskich. Prezydent Obama siedemnastego września dwa tysiące dziewiątego roku dokonał resetu. Wycofał Stany Zjednoczone z aktywnej polityki w tej części Europy. No i myśmy spod kurateli amerykańskiej trafili pod kuratelę strategicznych partnerów, czyli niemiecko-rosyjską. Pamiętamy, co się wtedy stało. Dwa lata później, znaczy rok później, w listopadzie dwa tysiące dziesiątego roku na, na szczycie NATO w Lizbonie zostało proklamowane strategiczne partnerstwo NATO-Rosja.
I co było następstwem tego? Ano w sierpniu dwa tysiące dwunastego roku przyjechał do Warszawy patriarcha Moskwy i Wszechrusi Cyryl i na Zamku Królewskim razem z arcybiskupem Michalikiem, ówczesnym yy, przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski, podpisał deklarację o pojednaniu między narodami polskim i rosyjskim. Dzisiaj już nikt o tym nie pamięta. A to wtedy było wydarzenie, które zatrzymywało ruch Ziemi wokół swojej osi. No ale wydawało się, że klamka zapadła po tym, bo arcybiskup Michalik powiedział wtedy, po podpisaniu tej deklaracji, że na tym etapie nie mogliśmy tego nie uczynić. Co miał na myśli? Ano to, że Polska wchodzi w jakiś etap i ten etap pociąga za sobą nieubłagane konieczności. To to właśnie było strategiczne partnerstwo NATO-Rosja. Polska jako członek NATO też się musi w tym strategicznym partnerstwie odnaleźć, bo nie może być tak, że całe NATO jest w strategicznym partnerstwie, a Polska nie. Polska też. No i wtedy na pozycji lidera była Platforma Obywatelska. Co zrobił Radosław Sikorski? Hołd pruski złożył w Berlinie, prawda? Pamiętamy o tym. Hołd pruski złożył w Berlinie. Więc myśmy byli pod kuratelą niemiecką, dlatego że strategiczne partnerstwo niemiecko-rosyjskie polega na tym, takim kamieniem węgielnym jest to, że Europa jest podzielona, Europa Środkowa jest podzielona na strefę wpływów rosyjskich i strefę wpływów niemieckich. Prawie wzdłuż linii Ribbentrop-Mołotow Polska jest w strefie wpływów niemieckich, co Rosja respektuje, bo im zależy na strategicznym partnerstwie z Niemcami. No i wydawało się, że klamka zapadła na pięćdziesiąt, może na, na sto lat, ale prezydent Obama doznał wielkiego upokorzenia w Syrii w roku dwa tysiące trzynastym i doszedł do wniosku, że to upokorzenie, bo nie udało mu się zorganizować koalicji, żeby tam syryjskiego tego tyrana rozdeptać na podłodze. I prezydent Obama doszedł do wniosku, że to niepowodzenie zawdzięcza zimnemu ruskiemu czekiście Putinowi. I powziął do niego śmiertelną urazę i z tej irytacji wysadził porządek lizboński w powietrze w drugiej połowie roku dwa tysiące trzynastego, zapalając zielone światło dla przewrotu politycznego na Ukrainie, którego nieukrywanym celem było wyłuskanie Ukrainy z rosyjskiej strefy wpływów, więc no, porządek lizboński w jednej chwili został wysadzony w powietrze.
To oznaczało, że spod kurateli niemieckiej przechodzimy pod, znowu pod kuratelę amerykańską. No to dopóki byliśmy pod kuratelą niemiecką, to Platforma Obywatelska na pozycji lidera sceny politycznej w naszym Bantustanie była jak najbardziej w porządku. Ale jak przechodzimy pod kuratelę amerykańską, to już nie. No i co się stało? Ano już zaraz w drugiej połowie dwa tysiące trzynastego roku trzej kelnerzy zawiązali straszliwy spisek przeciwko Platformie Obywatelskiej. Zaczęli... Proszę pana, no to ja, ja tylko opowiadam. Ja nie mówię, że ja wierzę, ja tylko opowiadam. A najlepszy, to ja też nie wierzę, ale proszę pana, no pan Falenta był tutaj największym tym szatanem. No i ci kelnerzy i pod kierownictwem pana Falenty, pan Falenta już drugi raz idzie na obserwację do psychiatryka teraz. No bo tam na razie wracze nie znaleźli u niego choroby psychicznej, ale jak się do, lepiej postarają, to coś tam znajdą. Niechby nawet sły, słynną schizofrenię bezobjawową u niego zdiagnozują, tak jak u Włodzimierza Bukowskiego. No coś tam muszą znaleźć, no od tego są lekarzami, prawda, psychiatrami. To tak jak z psychiatrą, był psychiatra, lekarz w towarzystwie i mówi, opowiada, jakiego ma pacjenta. No mówi, słuchajcie, <laughs> mam takiego pacjenta, dziwak niesamowity. On mówi, że on wynajdzie perpetuum mobile. No wariat, bo mówi przecież perpetuum mobile wynajdę ja. <laughs> To, tak. Proszę państwa, no i co się stało? I zaczęli kelnerzy podsłuchiwać dygnitarzy Platformy Obywatelskiej. Żadnych innych nie podsłuchiwali. Z wyjątkiem pana Mateusza Morawieckiego, ale on wtedy był ekspertem Platformy Obywatelskiej. Potem się nawrócił, wtedy jeszcze był po tej niewłaściwej stronie mocy. I już od początku roku dwa tysiące czternastego te rewelacje zaczynają przeciekać do niezależnych mediów, no, kompromitując Platformę Obywatelską, której notowania spadają. A relatywnie notowania Prawa i Sprawiedliwości rosną i w roku dwa tysiące piętnastym pan prezydent Komorowski jeszcze pół roku przed wyborami był święcie przekonany, że nie ma z kim przegrać. A pół roku później przegrał i to z kim? Z panem Andrzejem Dudą, o, której, o którym w Polsce nikt nie słyszał rok wcześniej jako o polityku samodzielnym. Byliśmy świadkami cudów, wobec których cud w Kanie Galilejskiej to w ogóle nie zasługuje na uwagę.
Także tak to wygląda, dlatego że co robi, co się dzieje, jak jakiś mały kraj, mniejszy kraj, przechodzi pod kuratelę takiego wielkiego mocarstwa jak Stany Zjednoczone. O, to się rozmaite rzeczy dzieją, ale przede wszystkim to duże państwo przystępuje do porządkowania sceny politycznej w tym mniejszym pod kątem polityki, jaką zamierza w tym zakątku świata uprawiać. No i to i tak się stało.
Ja chciałem zadać panu pytanie. Ja się nazywam Krzysztof Kornatowicz. Chciałem powiedzieć przy okazji przedstawienia się po imieniu i nazwisku, że ja jestem obrońcą praw człowieka, ale y, troszeczkę wcześniej pan nieco zakpił z obrońców praw człowieka. Ja mniemam, że wszyscy państwo jesteście obrońcami praw człowieka, tylko o tym nie wiecie. Chodzi o to, że prawa człowieka dotyczą zarówno człowieka, jak i urzędujących polityków i sędziów. I większość tych krzyczących na ulicach, to taki trochę będzie wstęp, ale muszę się wytłumaczyć z tego, z tej obrony praw człowieka, ponieważ pan nieco zakpił. Ja chciałem...
Nie, nie, przepraszam, nie zakpiłem, tylko opowiadałem, jak się zachowały w marcu dwa tysiące siedemnastego roku organizacje broniące praw człowieka na świecie. No to nie cofam tego.
Dla, dlatego jestem obrońcą praw człowieka w Polsce, ponieważ zwróciłem się ze swoją sprawą do Helsińskiej Fundacji Obrony Praw Człowieka, która też jest w Polsce i ona w ogóle nie zamierzała mnie obsłużyć. Stąd zdałem sobie sprawę, że ja muszę bronić swoich i państwa praw człowieka. Ja chciałem pana zachęcić do zmiany pana upodobań, ponieważ pan mówił, że pan sobie szczególnie upodobał e, e, podatek dochodowy.
No nie, odwrotnie.
I jak, jako, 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 jako podatek, który należy w pierwszej... Tak, w pierwszej...
Zlikwidować, tak.
Ja bym chciał zachęcić pana do tego, żeby najbardziej zainteresować się minimum egzystencji. Otóż gdyby w Polsce uchwalono minimum egzystencji, nie dałoby się rabować nikogo niezarobionego, w tym wielu emerytów, którzy tu siedzą, z dochodów, które nie starczają na, na podstawowy byt każdego z nas. Więc to jest podstawa podstaw. Jeżeli będzie opracowany wzór na minimum egzystencji jako bariery przed, przed fiskalizmem państwa, nie da się po prostu prowadzić dalej tej rachunkowej gospodarki i tego sabotażu gospodarczego i nie da się zamieniać obywateli polskich w wyrobników obcych panów. To jest podstawa podstaw. Wszystkie nasze tutaj, moim zdaniem, nawet wyprzedzające ustawę cztery cztery siedem działania.
I już pan zapytał.
Pytanie jest proste.
Pan Już zapytał.
Ja, ja wynoszę na piedestał najważniejszych naszych działań minimum egzystencji i chciałbym pana zachęcić, żeby pan do tego dołączył.
Tak. Nie dołączę, nie dołączę, dlatego że uważam, że to jest zły pomysł.
Tak.
Dlatego, że od razu się rodzi pytanie, no dobrze, a kto miałby to minimum egzystencji zagwarantować obywatelom? Państwo. Państwo, a skąd by państwo wzięło pieniądze? No, no to znaczy, że, to znaczy, że, to znaczy, że państwo by zmusiło przemocą część obywateli do sfinansowania dochodów innych obywateli. No to, to nie jest, to jest tyrania.
Przepraszam, ad vocem. To nie chodzi o to, chodzi o, o daniny państwowe, które się wymusza od ludzi, którzy nie zarobili na chleb dla swoich dzieci. To jest podstawa.
Więc proszę pana, to inny postulat w takim razie ja bym zgłosił. Obniżenie, obniżenie obciążeń finansowych obywateli poprzez redukcję aparatu państwowego, który jest rozdęty ponad wszelkie, wie pan, potrzeby. Ponad wszelkie potrzeby. I wtedy każdy by sobie sam zadbał o minimum egzystencji, bez angażowania do tego biurokracji państwowej, bo co się stanie, jak się biurokracja, no to po, musi powstać potężny aparat, który będzie dbał o to, żeby trzydziestu ośmiu milionom obywateli zapewnić minimum egzystencji i potem będzie musiał ich kontrolować, czy oni przypadkiem nie kombinują, tutaj nie oszukują. Na przykład ukrywają swoje dochody, powiedzą, o proszę pana, pan tu się narzeka, żeby pan minimum egzystencji panu zapewnić, a pan tu trzy razy powyżej minimum. Więc koszt tego, no proszę pana,
Myli, myli czapkę z czepkiem. To są zupełnie inne bieguny.
Ja mam do pana pytanie.
Ja mówię o barierze fiskalizmu. Ja nie mówię o to, żeby każdemu rozdawać minimum egzystencji, tylko żeby, żeby zabezpieczyć ludzi przed rabunkiem podatkowym.
to proszę pana, więc jeżeli pan mówi, jeżeli pan mówi o barierze fiskalizmu, to wystarczy, jak powiadam, zredukować znaczną część dotychczasowej, dotychczasowych kompetencji władzy publicznej i odpowiednio zredukować obciążenia podatkowe. Bo kolejne rządy, ten też, ale nie tylko ten, preferują rozwiązania, które sprzyjają rozrostowi biurokracji. To jest sztandarowy projekt obecnego rządu. pięćset plus. Jak tam by trochę przymknąć oczy, to można by to uznać za formę zwrotu podatku. Rząd wziął to podatek, a teraz częściowo go zwraca. No to dobrze, ale jest jeszcze prostszy sposób. W odpowiedniej części nie pobierać tego podatku. No tak, tylko że to rozwiązanie ma dwie wady.
Po pierwsze, obywatele nie mieliby żadnego powodu do wdzięczności wobec rządu. No to nie obrabował nas, no to tak powinno być, prawda? A drugie, że nie powstałaby żadna struktura biurokratyczna, a tak to powstają aż trzy. Jedna zbiera pieniądze, druga rozdaje, trzecia kontroluje, czy nikt nie oszukuje. A aż trzy powstają. Więc każdy rząd preferuje rozwiązania, które mają taki skutek uboczny, a czasami wcale nie uboczny, tylko to jest główny skutek. Proszę Państwa, cztery reformy, wiekopomne reformy charyzmatycznego premiera Buzka z dziewięćdziesiątego siódmego roku. One wszystkie, znaczy każda reforma ma dwa rodzaje celów. Cele deklarowane i cele rzeczywiste. Co było deklarowanym celem tych czterech wiekopomnych reform? No, przychylenie nam nieba. Na przykład reforma ochrony zdrowia. Hasło, które jej przyświecało, było to, że pieniądze idą za pacjentem. Może i idą, ale w takiej odległości, że wszelki kontakt, nie tylko wzrokowy, ale wszelki został dawno zerwany. Gdyby pieniądze szły z pacjentem, a gdzieś, nie gdzieś tam za nim, to szpitale, pacjent nie miałby żadnych problemów. W szpitalu jakby przychodził z pieniędzmi, to tam ten cały personel mówił, proszę pana, może tu, tu łóżeczko takie, czy tam takie, bo to wie pan, pan tu z pieniędzmi przyszedł, to my tu panu nieba przychylimy już i tak dalej. Otóż natomiast te reformy wszystkie, więc te cele deklarowane w ogóle się nie pojawiły, bo cele deklarowane mają to do siebie, że albo się pojawią, albo nie. Na ogół nie. Natomiast cele rzeczywiste mają ten charakter, że muszą się pojawić i to natychmiast. I co, jaki był rezultat tych czterech reform? Skokowy wzrost synekur w sektorze publicznym i oczywiście skokowy wzrost kosztów funkcjonowania państwa o sto miliardów złotych. O sto miliardów złotych. Więc, o, ta, więc lepiej tego nie eksperymentować z tym. Są y, rozwiązania, które oczywiście teraz nie są popularne, dlatego że propaganda jest w rękach aparatów biurokratycznych, które o, o, swoi, o swoje interesy zabiegają, a nie o nasze. Bardzo dobrym, do, dobrą ilustracją, jak jestem przy ochronie zdrowia, to już dokończę. Powiedzmy, że usługa medyczna kosztuje podatnika sto złotych dla ustalenia uwagi.
No i on chce tę usługę medyczną sobie kupić, w związku z tym te sto złotych, ale pięćdziesiąt złotych z tego od razu bierze ta struktura biurokratyczna, która ma pierwsza kontakt z tymi pieniędzmi. I pięćdziesiąt złotych zostaje dla tych producentów tej usługi, bezpośrednich producentów, czyli lekarzy i pielęgniarek. Oni narzekają, że to za mało, może i słusznie, może i za mało. Ale no co zrobić, jak nie, więcej nie zostaje po przejściu tych pieniędzy przez strukturę biurokratyczną. Jedyny sposób to jest zlikwidowanie tej struktury, która nikogo przecież nie leczy. I wtedy ta sama usługa mogłaby kosztować podatnika czy pacjenta siedemdziesiąt pięć złotych, ale całe siedemdziesiąt pięć złotych by trafiło do lekarzy i pielęgniarek. Więc oni mieliby więcej, a ten by płacił mniej. I tylko jedna grupa by straciła, tych naszych, ta armia naszych dobroczyńców, ale to musimy się zdecydować, na czym nam bardziej zależy, czy na własnym interesie, czy na ich interesie. Bo oni nam próbują robić wodę z mózgu, ale to nie bezinteresownie to robią, bo oni próbują pasożytować na naszych pieniądzach. Proszę bardzo, jak to wyglądało na przestrzeni ostatnich trzydziestu lat. Kiedy w dziewięćdziesiątym roku w administracji centralnej pracowało czterdzieści pięć tysięcy urzędników. Pięć lat później już sto dwanaście tysięcy. Czyli nastąpił wzrost o ponad sto procent. No to oczywiście nie było tam ostatnie słowo, bo charyzmatycznego premiera Buzka wiekopomne reformy przyniosły skokowy wzrost. No i to też nie było ostatnie słowo, to cały czas narasta. I w-, mamy taką sytuację, że jest powyżej trzech milionów funkcjonariuszy publicznych, w tym siedemset tysięcy urzędników. Każdy ma pełne ręce roboty. I to wszystko, z czego większość z nich żyje? Bo nie mówię, że wszyscy. Nie, żyją z utrudniania życia innym ludziom, bliźniemu swemu. Więc musimy się zastanowić poważnie, czy, czyj interes jest dla nas ważniejszy, czy własny, czy ich.